Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku Turbo Poradnika Gastronomii. Tym razem opowiem Ci o pięciu błędach przy otwarciu pierwszej gastronomii, więc jeśli masz plan otwarcia swojej, koniecznie obejrzyj do końca, aby uniknąć tych błędów. A jeśli masz już taką inwestycję za sobą, sprawdź, ile ze wspomnianych błędów sam popełniłeś. Zapraszam do odcinka. Za późno zatrudniony personel. Możesz mieć takie przekonanie, że im później zatrudnisz, tym lepiej, bo po co płacić ludziom, skoro lokal jeszcze nie zarabia? Jest w tym jakaś część prawdy, ale tylko w kwestii tak zwanych szeregowych stanowisk, na które warto zatrudnić jak najpóźniej, ale nie na tyle późno, by nie zdążyć ich solidnie przeszkolić. Ja jednak chcę Cię przekonać do tego, żeby personelu tak zwanego funkcyjnego nie zatrudnić zbyt późno. Mowa tu o takich stanowiskach jak menedżer lokalu, szef kuchni czy osoba administrująca firmą, o ile taką planujesz. Dlaczego? Są ku temu przynajmniej dwa powody. Po pierwsze, każda z tych osób wnosi swoją jakość i doświadczenie już na etapie tworzenia się wszelkich procedur, organizacji lokalu i tworzenia tego tak zwanego D N A całego biznesu. Po drugie, każda z tych osób, jeśli uczestniczy w planowaniu operacyjnego funkcjonowania lokalu, bierze za to część odpowiedzialności. W myśl zasady, jak se pościelesz, tak się wyśpisz. Ciężko będzie takiemu pracownikowi powiedzieć później, że to nie on wymyślił lub trafił już na gotowe, kiedy coś pójdzie nie tak. Uczestnicząc w ustaleniach od początku, będzie się czuł współodpowiedzialny, a co za tym idzie, będzie bardziej wierzył w przyjęte koncepcje i zasady, z większą wiarą i przekonaniem będzie wdrażał przyjęte standardy pozostałym sobie już podległym pracownikom. A poza tym jest tu jeszcze jedna zaleta wcześniejszego zatrudniania. Jeśli już na tym wczesnym, pierwszym etapie zobaczysz, że ten pracownik nie był dobrym wyborem, masz jeszcze chwilę do otwarcia, aby tę nieudaną decyzję odkręcić. Niedoszacowana inwestycja. Chyba każdy początkujący restaurator może powiedzieć, że kwota, którą zakładał na początku, a finalna kwota przeznaczona na całościowe uruchomienie lokalu to zdecydowanie dwie różne kwoty. Do tego dochodzi nam przesunięcie w czasie samego otwarcia, co zdarza się równie często, a samo w sobie jest jedną z większych przyczyn samego powiększania się inwestycji. Tak duże przestrzelenie zakładanych kwot jest szkodliwe z kilku powodów. Po pierwsze, tak po prostu, jak myślałem, że wydam dwieście tysięcy, a wydałem trzysta pięćdziesiąt, to samo w sobie już jest złą wiadomością. Ale problem pojawia się wtedy, kiedy tych dodatkowych, nieprzewidzianych środków nie mamy.
Powoduje to ogromny stres i organizacyjny bałagan w momencie, kiedy już jesteśmy na trzydziestym kilometrze czterdziestodwukilometrowego maratonu. Każdy, kto taki maraton przebiegł, wie, że towarzyszy temu niemały kryzys. Inwestycji nie zatrzymamy, a środków na jej dokończenie nie mamy. Łatwo w takiej sytuacji wpakować się w niekorzystne pożyczki lub w nieprzemyślany sposób wybrać wspólnika, który dołoży brakującą kwotę. Jak widzisz, warto z największą precyzją podejść do planowania środków na inwestycje i to, co bardzo gorąco polecam, to skonfrontowanie swoich założeń z Excela z kimś, kto taką drogę ma już za sobą. Start na grubo. Co mam na myśli? Pewnie widziałeś to nieraz. Otwarcie lokalu z wielką pompą. Rozreklamowanie dnia otwarcia. Tłumy obsłużone w pierwszy dzień działalności lokalu. Wiem, brzmi jak początki sporego sukcesu, ale niewiele gorszych rzeczy możesz zrobić na starcie. Pomyślmy o tym. Załoga nowa, ścieżki niewydeptane, stres załogi na każdym stanowisku duży. Czynności, które za miesiąc będziemy robić odruchowo, teraz trwają wieki i tak dalej. Po co? Po co to sobie robić? Otwórz lokal na miękko. Daj się przyzwyczaić załodze, udoskonal procesy, wyciągnij wnioski, stopniowo się doskonal. Nie zapominajmy, że pierwsze wrażenie możemy zrobić tylko raz. Naprawdę chcesz setkom gości już w pierwszy dzień, zamiast uśmiechniętej załogi serwującej pyszne i powtarzalne dania, chcesz pokazać zalaną kortyzolem umęczoną załogę popełniającą początkowe błędy? Na spokojnie, na miękko. Moment na zarabianie przyjdzie. Zadbaj o jakość i komfort załogi, a czas na tłumy w lokalu jeszcze przyjdzie. Mam nadzieję. Przed nami czwarty błąd, ale zanim do niego przejdę, przypomnę Ci, że patronem naszego kanału i marką, która umożliwia nam stałe publikacje treści, które dla Was przygotowujemy, jest marka AtollSpeed by Wiesheu, producent turbopiecyków hybrydowych, urządzeń do szybkiej obróbki cieplnej zwanej speed cookingiem, która nie wymaga żadnych innych przyłączy poza dostępem do prądu. Więcej o turbopiecyku znajdziesz w tym odcinku na naszym kanale. Zły czynsz. Problem z czynszem jest taki, że kiedy się na ten stały koszt decydujemy wynajmując lokal, nie znamy jeszcze jego przyszłych przychodów. Skąd zatem wiedzieć, czy owy czynsz jest dobry czy zły? Zła decyzja w tym zakresie potrafi położyć na dłuższą metę cały biznes. Możesz mieć pełny lokal, ale wypadkowa kilku kwestii, jak powierzchnia lokalu, jego oferta i możliwości do uzyskania z niej marży, nie pozwoli na zmniejszenie w wyniku finansowym zbyt wysokiego czynszu. Co za tym idzie, możesz mieć dobry food cost, Niezłe przychody, ale taki czynsz może regularnie przejadać Twoje zyski. Co musisz zatem zrobić? Jak najprecyzyjniej przewidzieć przychody? Między innymi w tym odcinku trochę o tym mówimy. Potem, znając już wysokość czynszu, odnieść go do przewidywanego przychodu i dalej do całej kalkulacji dołączyć pozostałe grupy kosztowe i sprawdzić, jakie masz szanse na akceptowalny zysk. No co? No, nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Brak obserwacji swojego biznesu i to szczególnie na początku. Czy większość początkujących restauratorów zakłada bieżącą kontrolę i stałą optymalizację swojego biznesu? Tak! Czy wielu z nich to robi? Nie! Dlaczego? Bo rozpoczęta już działalność w tej branży to tryb funkcjonowania podobny do jazdy na rollercoasterze. Jest tyle rzeczy do zrobienia każdego dnia i tyle pożarów do ugaszenia, że ostatnie, co przychodzi nam do głowy, to rzetelne analizy finansowe, z których wyciągniemy konstruktywne wnioski. A to niedobrze, bo w tej branży, szczególnie na początku, to analiza i wdrażanie większych i mniejszych zmian prowadzi do sukcesu i nie pozwala na utwardzanie się niekorzystnych elementów naszej działalności. Zachęcam Cię więc od samego początku do wyliczania rzeczywistego wyniku finansowego, kalkulacji kosztów surowca czy badania zyskowności Twojego menu. A latające tu grafiki to miniatury naszych odcinków na tym kanale omawiających te właśnie kwestie. Jeśli masz już za sobą swoją inwestycję, koniecznie napisz w komentarzu, których błędów Ty się nie ustrzegłeś. A jeśli pierwsza gastronomia dopiero przed Tobą, wiesz co robić. Cała biblioteka wideo naszego turbo poradnika czeka na Ciebie otworem. Oglądaj, notuj, a jakby co, pytaj w sekcji komentarzy. Powodzenia!